Cześć! W tym filmie pokażę Ci, jak kupić akcje i ETF-y za pomocą XTB. Bez przedłużania przechodzimy od razu do komputera. Zanim w ogóle cokolwiek kupimy na platformie XTB, to wypadałoby tam mieć konto. Na dole znajduje się link, który możesz sobie kliknąć i ten link przekieruje Cię właśnie do strony zakładania konta. XTB jest partnerem tego kanału i polecam Ci tego brokera. Przede wszystkim dlatego, że jest dobry dla osób takich jak ja, czy prawdopodobnie Ty, które mają do dyspozycji nieco mniejszy kapitał. Wyróżnia się chociażby brakiem prowizji od transakcji do 100 tysięcy euro obrotu miesięcznie, czy na przykład tym, że możesz kupić akcje ułamkowe albo ETF-y ułamkowe. Jeśli jakiś ETF kosztuje na przykład kilka tysięcy dolarów, to nie musisz kupować całego, tylko możesz kupić jego część. Po kliknięciu linku, który znajduje się w opisie, traficie na tą stronę i tutaj klikamy otwórz bezpłatnie konto. I w tym momencie możecie otworzyć swój rachunek. To jest zakładanie konta krok po kroku. Podążajcie za instrukcjami, spokojnie sobie z tym poradzicie. To, co warto będzie przygotować w procesie rejestracji, to dowód osobisty i wyciąg z konta bankowego. Kiedy już macie założone konto, no to wchodzimy na stronę XTB i klikamy sobie aplikacja webowa. Tutaj się logujemy do platformy xStation i po wejściu już na xStation 5 prezentuje Wam się właśnie taki obrazek. I w tym momencie przejdziemy sobie po kolei po tym, co tutaj można kliknąć, no i ostatecznie do tego, jak wpłacić tutaj środki i jak zakupić akcje albo ETF-y. Na samym początku to, co widzicie, to w tej części panelu jest oczywiście wykres. Mamy tutaj różne zakładki. Fav to są Twoje favorites, czyli ulubione. No i jak widzimy, mamy tutaj ETF-y, mamy też na przykład kryptowaluty, ale uważajcie, to nie jest tak, że o, jest Bitcoin, to ja sobie kupię Bitcoina. To są kontrakty CFD, czyli instrumenty pochodne. To nie jest Bitcoin, którego kupujesz i masz na własność. To jest tylko instrument pochodny, który w dużym uproszczeniu obstawia, czy Bitcoin zdrożeje, czy stanieje. Innymi słowy, kiedy klikniesz sell, to obstawiasz spadki, kiedy klikniesz buy, to obstawiasz wzrosty. Ale nie jest to równoznaczne z posiadaniem bitcoinów. Idąc dalej, mamy zakładkę hot, czyli takie aktywa, które cechują się większym zainteresowaniem, większym wolumenem, ogólnie są dość często przeglądane. Następnie mamy zakładkę sentiment i tutaj mamy nastroje rynku, gdzie możemy sobie mniej więcej zobaczyć, jakie są nastroje rynku wobec niektórych aktywów. Idąc dalej, mamy Forex, czyli oczywiście rynek walutowy i tu znowu są to kontrakty CFD, czyli znowu takie obstawianie, czy wzrośnie, czy spadnie. Bardzo często jest to narzędzie lewarowane z dźwignią, czyli takie, gdzie operujesz pożyczonym tak naprawdę kapitałem i tutaj spadki 20-30% mogą Ci wyzerować konto. Mogą sprawić, że stracisz 100% swojego kapitału. Instrumenty pochodne takie jak CFD są bardzo ryzykowne i generalnie absolutnie nie polecam tego początkującym. Następna zakładka to indeksy. Mamy tutaj indeksy chociażby obu Ameryk, Chin czy Europy. Następnie mamy commodities, czyli surowce z sektora rolniczego, energetycznego, metali przemysłowych, metali szlachetnych. Na przykład jak wejdziemy sobie w szlachetne, no to mamy tutaj złoto czy srebro i to znów są kontrakty CFD. To nie jest tak, że kupujemy złoto i srebro na własność, pamiętajcie o tym.
To samo tyczy się rolnictwa, energii czy jakiegokolwiek surowca. Idąc dalej, mamy jeszcze oczywiście krypto, mamy akcje i ETF-y, nie będę klikał po kolei. To co ważne, to że możemy sami taką listę sobie utworzyć. Na przykład nazwiemy sobie taką listę testowa i teraz jak sobie przejdziemy do naszej nowej listy, no to ona jest pusta. Kiedy wpiszę sobie PZU albo jakąś inną spółkę, to bardzo często wyskakują dwie pozycje. Jedna z nich to są faktycznie akcje, które jeśli kupimy, to stajemy się właścicielami, ale są też kontrakty CFD. Nas oczywiście interesują akcje. I klikamy sobie z tej strony dodaj do listy obserwowanych. PZU jest akurat w moim przypadku w portfelu dywidendowym. W ogóle jeśli nie widzieliście tego odcinka, gdzie pokazuję gotowy portfel dywidendowy i prowadzę serię, w którym pokazuję, jakie robię zakupy i tak dalej, to gdzieś tutaj Wam się ten film pojawia, zajrzyjcie sobie później do niego. Wracając, dodajemy sobie do naszej listy, hop, no i już mamy. Załóżmy, że chciałbym dodać Apple'a, wpisuję sobie Apple'a, klikam dodaj do listy, testowa, pyk. No i tak możemy sobie tworzyć listy. Jak chcemy zobaczyć wykres Apple'a, to musimy sobie rozkliknąć Apple'a i tutaj na te świeczki kliknąć sobie otwórz wykres. I jak widzicie, pojawiła nam się kolejna zakładka. Idąc dalej, mamy wiadomości. Jeżeli je czytacie, sięgacie takich informacji na bieżąco, to warto tu zajrzeć. Mamy kalendarz ekonomiczny, który pokazuje, kiedy są jakieś ważne wydarzenia. Mamy też zakładkę analiza rynku dla spółek, dla Forexa, dla ETF-ów. To nas za bardzo w tym momencie nie interesuje. Jest zakładka edukacja, do której Was naprawdę zachęcam, żeby sobie tu zajrzeć i obejrzeć te materiały. Jest to dobry zestaw informacji do tego, żeby umieć poruszać się po aktywach, wiedzieć, jak działają spółki, jak działają ETF-y, dlaczego coś rośnie, spada i tak dalej. No i ostatnia zakładka to jest historia konta, gdzie po prostu są nasze transakcje. To, co już nas bardziej interesuje, czyli jak mamy tutaj dokonać jakichkolwiek zakupów. Załóżmy, że chcemy sobie kupić jakiś ETF i wybierzmy sobie, niech to będzie FTSE All World, czyli taki naprawdę bardzo znany ETF od Vanguarda, dający ekspozycję na rynki całego świata. Pierwsze, co robimy przed takim zakupem, to upewniamy się, że aktywo, na które patrzymy, jest ETF-em, a nie kontraktem CFD. FTSE All World to przykład ETF-u, a weźmy sobie na przykład takie PZU, no to nas interesują akcje, a nie kontrakty CFD. Zawsze, zawsze musimy to sprawdzić. Ja pozamykam tylko wykresy, żebyśmy nie mieli tu bałaganu. No i dodajmy sobie to FTSE All World do naszego wykresu. Tu mamy wykres FTSE All World, no i załóżmy, że chcemy je w tym momencie kupić. Pierwsze, co musimy teraz zrobić, to w ogóle wpłacić środki. I w lewym dolnym rogu znajduje się coś takiego jak przycisk wpłać depozyt. Klikamy wpłać środki. I tutaj możemy wpłacić albo za pomocą przelewu bankowego, który potrwa tam 1 do 3 dni roboczych, albo za pomocą metody, którą mi się najwygodniej stosuje, oczywiście sami sobie wybierzecie, no to oczywiście za pomocą Blika.
Przenosi nas to do nowej strony. No i załóżmy, że sobie wpłacimy stówkę blikiem. Za chwilę podajemy kod, więc ja sobie szybko wyjmę telefon. Mamy oczywiście 100 zł, klikamy wpłać i w tym momencie potwierdzamy sobie w aplikacji mobilnej każde wasze konto, które założycie, konto realne, zresztą te demo też, ale jesteśmy na koncie realnym, ma oczywiście swój numer i widzimy, że mamy tutaj 100 zł. Wracamy na naszą platformę, odświeżamy sobie stronę tak dla pewności, żeby te środki faktycznie nam się tutaj pojawiły. Po wpłaceniu tej stówki przybędzie Wam wolnych środków na koncie. Klikamy sobie oczywiście nasze aktywo, które chcemy kupić. W tym przypadku jest to ETF FTSE All World. Upewniamy się, że jest to ETF, a nie CFD. Klikamy sobie tutaj taki plusik i otwiera nam się okienko zlecenia. I teraz tak, możemy złożyć zlecenie market i zlecenie market działa tak, że kupujemy bezpośrednio z puli brokera. To znaczy, no kupujemy od tak. Klikamy kup i już mamy pozycję otwartą. Zlecenie limit jest zleceniem, które wygląda tak, że dajemy ofertę. Chcę kupić na przykład teraz kosztuje 135,58, a ja chcę dopiero kupić, jak będzie po 133. I chcę sobie na przykład kupić, nie wiem, 10 sztuk. Jeśli chcemy kupić zleceniem market, czyli tak na już, to kupujemy z puli brokera. Do 100 tysięcy euro obrotu za bardzo dla nas nie ma to znaczenia, bo na XTB nie ma prowizji, ale na ogół, już później jakbyśmy to przekroczyli, to zlecenie market jest droższe niż zlecenie limit, bo zleceniem market, czyli rynkowym, kupujemy bezpośrednio od brokera, a zleceniem limit kupujemy od innego użytkownika, który na przykład wystawił ofertę sprzedaży po tej samej cenie, po jakiej my chcemy kupić. No i możemy sobie wpisać na przykład, że chcemy kupić po takiej cenie. Możemy też dać sobie datę wygaśnięcia, czyli ja na przykład zakładam, że najpóźniej chcę to kupić 15 grudnia. No i ustawiam sobie właśnie taką datę wygaśnięcia, czyli jeśli do 15 grudnia no nie spadnie do 133, to po prostu nie kupię. No i wtedy klikamy sobie buy limit, czyli kup i wtedy nasze zlecenie pojawi się jako jedno z oczekujących. Jeśli znajdzie się sprzedawca, który sprzedaje po 133, to zostanie zrealizowane. Jaka jest wada tego rozwiązania? Chociażby taka, że nie kupimy sobie akcji ułamkowych, bo wartość zleceń limit musi być powyżej jednej sztuki. Czyli w przypadku takiego na przykład FTSE All World, no trzeba minimum te 133 dolary, przepraszam, 133 euro mieć, jeżeli chcemy coś takiego zakupić. Interesuje nas na przykład 1/10 tego ETF-u. Będzie nas to kosztowało tyle euro, czyli tyle złotych. Tutaj macie jeszcze napisane, ile bez prowizji jeszcze możecie obrócić miesięcznie. W moim przypadku jest to prawie że pod korek, no bo mamy dopiero 3 grudnia i w sumie w tym miesiącu żadnych zakupów nie robiłem. Pierwsze co, no to jakieś tam wpłaty dzisiaj właściwie. Mamy wolumen, mamy cenę, klikamy buy Potwierdzamy oczywiście, sprawdzamy, czy tu wszystko się zgadza, czy na pewno to jest ETF, żebyśmy nie kupili CFD. Klikamy potwierdź. No i nasza pozycja została już otwarta. I teraz gdzie jest moja pozycja? Ja już mam tu okienko, ale klikamy sobie z tej strony nasz plusik i tu nam się pojawi właśnie okienko otwarte pozycje. Tu jest nasza pozycja i jak chcecie ją sobie zobaczyć, to można wejść jeszcze w historię transakcji i tu mamy nasze zlecenie. Teraz gdybyśmy stwierdzili, że no na przykład inwestycja nam zarobiła albo zaczyna spadać, chcemy się tego pozbyć, no cokolwiek, chcecie to po prostu sprzedać. Jak coś takiego sprzedać? No wyszukujemy sobie z powrotem naszego aktywa. Widzimy po tickerze, że to jest VWCE, więc wchodzimy sobie tu, znajdujemy. No i wpisujemy znowu w okienku naszym zleceniu rynkowym, jaki nas wolumen interesuje. No i wtedy klikamy sobie sprzedaj. No ja oczywiście nie będę tego robił, bo byłoby to trochę głupie, kupiłem, sprzedałem, po co? I pamiętajcie, że mamy tu do czynienia z przewalutowaniem, więc znowu z euro do PLN-a będzie przewalutowanie, więc ten drobny koszt musimy ponieść. I jeśli chodzi o sam zakup akcji czy ETF-ów, to by było na tyle. Na tej platformie więcej rzeczy już jakichś istotnych nie ma. Myślę, że ten film Wam się przydał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę, suba, komentarz. Prosty, szybki, krótki poradnik, konkretnie na temat. Nic więcej tutaj nie mam do powiedzenia i do zobaczenia w następnym.